Witajcie kochani, witajcie, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam dwie aplikacje, dzięki którym możecie nadawać w radiach internetowych. Czasem mnie o to pytacie, więc dzisiaj ten odcinek będzie właśnie dla Was. Pokażę Wam dwie aplikacje i pokażę Wam, czym one się różnią i jak możemy dzięki nim prosto nadawać w radiu internetowym. Daj łapkę w górę, kliknij subskrypcję i dzwoneczek, a żadne treści na moim kanale Cię nie miną, a ja już się zapraszam na ten film. Witajcie w tym filmie, a w tym filmie pokażę Wam dwie aplikacje, które pomogą Wam grać w radio internetowym. Pokażę Wam, czym one się różnią i tak naprawdę, którą fajnie jest kiedy używać. Pierwsza aplikacja, o której już mówiłem, zresztą są tutoriale na moim kanale, możecie je sobie zobaczyć, to jest aplikacja Mixxx przez trzy X. To jest aplikacja, która przypomina dosłownie traktora. Mówię dosłownie, bo mówię dosłownie, bo jak sobie e, odpalicie traktora, ja odpalę najnowszą wersję tego programu, e, to jest duże, duże podobieństwo. Nawet skróty niektóre klawiszowe są bardzo podobne w Mixie, ale jest darmowy. I o ile broadcast e, traktora nie pozwala nam w Polsce na, e, na granie w radiach internetowych, tak, trakt, tak Mixxx e, przez trzy X bardzo nam to ułatwia. E, cały proces jest bardzo prosty, bardzo prosty, można powiedzieć, bo mamy tutaj proste ustawienia i możemy sobie grać w radiu internetowym. Oczywiście tutaj wszystkie te ustawienia e, możemy ustawiać. Tak działa na P C, jak i działa na Macu, bo kiedyś jednemu użytkownikowi pomagałem konfigurować ten program, e, po prostu serwer e, do nadawania radia, jak to zrobić. E, filmy też są na moim kanale, jeśli będziecie chcieli więcej filmów z tego programu, to oczywiście e, polecam. Tak jak w traktorze mamy tutaj deki, z tym, że tutaj w tej wersji to mamy po prostu deki do odtwarzania. E, skróty klawiszowe oczywiście też są, które, które są ciekawe i które też pomagają w bardzo szybkiej pracy e, nad e, właśnie na przykład prowadzeniem audycji. E, to jest jeden program i ten program to jest po prostu program, w którym gramy muzykę.
z naszego dysku, czyli musimy mieć po prostu fizycznie, e, fizycznie muzykę na dysku i wtedy tutaj, e, tak jak w traktorze, ładujemy ją sobie do programu, do naszych e, tutaj e, odtwarzaczy. O, akurat tego pliku mi nie znalazł, e, ale na tej zasadzie to działa. Po prostu ładujemy sobie pliki i w tym momencie możemy je sobie, je sobie grać bez, bezproblemowo. A moi drodzy, oczywiście tutaj możemy sobie wyszukać. E, możemy sobie wyszukać e, nasze, nasze e, piosenki. E, akurat tutaj e, e, może, może teraz się tutaj wgra. Muszę jednak poszukać na, tego na dysku. Także to jest program, który daje nam szansę grania. Yy, bardzo fajnie, z tym, że muzykę musimy mieć na naszym, na naszym dysku. Tutaj nie będziemy mogli grać z linków, na przykład z, powiedzmy, o, po prostu ładujemy sobie do odtwarzaczy. On będzie mi tutaj sczytywał, a ja sobie tak tylko, żeby wam pokazać, poładuję. Mamy możliwość niezależnie czterech, czterech odtwarzaczy, więc jest całkiem, moi drodzy, nieźle jak na program, który jest darmowy. Po prostu odpalacie go, ustalacie serwer i gracie. Oczywiście ustawienia audio też po prostu muszą tutaj zaistnieć. Inaczej no po prostu nie będzie tego. Najlepiej zaopatrzyć się w interfejs audio zewnętrzny, chociażby jakiś e, taki, powiedzmy, no minimum, minimum po prostu i wtedy ruszyć do, do działania, do nadawania. I to jest kompletny program, który będzie za nas nadawał e, do naszego radia internetowego. Natomiast jest jeszcze program, który bardziej sprawdzi się, bo oczywiście ten program sprawdza się i on naprawdę jest dobry, ale jeśli gramy z niego. Natomiast pod ten program raczej nie podłączymy, nie podepniemy żadnego urządzenia, żadnego miksera, żadnego sterownika na przykład, jakbyśmy chcieli grać e, na przykład z jakiegoś kontrolera. Tak jak na przykład możemy grać z traktora poprzez kontroler. Ja mam taki kontroler, e, traktor S cztery M K dwa i w tym momencie nie mógłbym nadawać z traktora, bo traktor nie obsługuje tego formatu nadawania, co e, mamy tutaj na stronie radiowej. I wtedy z pomocą przychodzi nam taki program, który się nazywa butt. O tym też było, był, był taki filmik z buta w radio, czy, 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 czy już teraz tego tytułu nie pamiętam. To jest też fajna rzecz. Ten program znowu, on nam pozwala wysyłać do streamingu radiowego wszystko to, co tak naprawdę gra na naszym komputerze. Więc jeśli mamy możliwość grania z jakiegoś urządzenia albo nawet z internetu, po prostu mamy jakieś playlisty w Apple Music czy, czy gdziekolwiek i możemy z tego skorzystać, to możemy to e, tutaj, e, że tak powiem, grać. Wystarczy tak naprawdę tylko włączyć sobie e, tutaj e, dźwięk do naszej karty, żeby w programie ta karta była wybrana ta, z której korzystamy. Czyli ja tutaj mam w audio ustawienia mojego miksera. Oczywiście tutaj te ustawienia jak najbardziej można zrobić. I w tym momencie wszystko, co wychodzi z naszego komputera, leci prosto do streamingu. Do streamingu radiowego. Obsługa tego programu jest banalnie prosta. Mamy trzy przyciski. E, mamy tutaj play, wtedy łączymy się z serwerem. E, mamy tutaj e, e, nagrywanie, wtedy też nagrywamy i stop. To jest no mega prosta aplikacja. I co ta aplikacja nam daje? Ta aplikacja nam pozwoli grać na przykład z konsoli D J-skiej. Na przykład w tym momencie, jeśli odpaliłbym sobie na przykład traktora, to w tym momencie ja mogę sobie odtwarzać w traktorze i do tego, używając tej karty, daję dźwięk do tego programu i z tego programu mogę nadawać do radia to wszystko, co dzieje się na komputerze. Aplikacja jest banalnie prosta i też jest darmowa. I, i tak, moi drodzy, już tutaj Wam pokazuję. Aplikację, aplikacja butt. Aplikację butt pobierzecie sobie ze strony, moi drodzy, takiej oto. Natomiast aplikacja mixxx jest na tej stronie. E, Teraz jeszcze jedną rzecz Wam powiem. Któraś z tych wersji, któraś z tych wersji tego Mixxxa, bo ja to już korzystam z którejś tam wersji, jest po prostu taka, że nie obsługuje, nie obsługuje, moi drodzy, tej wyszukiwarki tutaj w plikach. Tej wyszukiwarki nie obsługuje, więc uważajcie na tą wersję, bo potem będziecie mieć problem z szukaniem e, po prostu muzyki, tak? Jak będziecie mieć jej dużo oczywiście. No i tak to się przedstawia, słuchajcie, te dwie aplikacje. Jedna dla D J, którzy chcą grać z konsoli i chcą wysyłać do streamingu, a druga dla osób, które chcą grać muzykę, ale chcą to robić z aplikacji, z plików swoich na komputerze zebranej muzyki jak najbardziej można. I dlaczego te dwie aplikacje? Dlatego te dwie aplikacje, bo one są po prostu darmowe. One są po prostu darmowe. Takie aplikacje jak yy, Radio Boss czy, czy Sound Broadcaster to już są aplikacje płatne. Oczywiście one mają jakieś tam e, ciekawsze może funkcje, ale za darmo, jeśli chcecie za free prowadzić sobie audycję, no to to jest bardzo fajne, bo zamiast kupować program, możecie na przykład zainwestować chociażby w jakiś prosty interfejs audio, który polepszy waszą transmisję na radiu internetowym. Także bardzo, bardzo fajna, fajna sprawa. Polecam te dwie aplikacje. Mixxx przez trzy X i tą aplikację butt, która bardzo, ale to bardzo ułatwi Wam pracę i mam nadzieję, że będziecie grać w radiach internetowych i usłyszymy się w sieci. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się, cześć.